Już.
Okej, załadowaliśmy grę Rick Dangerous 2. Szkoda, że nie mamy jedynki, jedynka też była fajna. Ale zapuśćmy dwójkę. Chwilkę to potrwa, za chwilę jeszcze pewnie uświadczymy jakieś kraktora w lewym górnym rogu, jak widać dekompresja. Stąd się wzięły te wszystkie cyfry w Matrixie. Z tych właśnie rzeczy, które się pojawiały na ekranie. Jak będziecie uważnie patrzeć na to drugie krakto, to zobaczycie odrobinę Matrixa. Zaraz po tym, jak wcisnę spację. To jest świat rzeczywisty, a spod niego wyziera Matrix. Widzieliście to? Nieskończoność życia. Włączymy sobie nieskończoność. Bo to bezpieczne. Zresztą gra generalnie polega na ginięciu co chwilę, żeby dojść jak przechodzić grę, trzeba ileś tam razy zginąć. Ale gra się bardzo fajnie. Muzyczka lekko mi przypomina Gwiezdne Wojny, ale powiedzmy, że wcisnę już ten fire. Można wybrać poziom, który już odblokował, jak widać te poziomy. Ale zacznijmy od zera, Hyde Park London. Doładowanie pierwszego poziomu, to też pewnie chwilkę potrwa. W międzyczasie mamy tu coś zarąbistego. Mamy tą książkę pod tytułem Opisy gier, w tym wypadku 7 i niespodzianka, Rick Dangerous 2 jest w tej książeczce zawarty. Tak wygląda to. Ta książka wygląda generalnie w ten sposób. Polega na instrukcjach do gier, na opisach przejścia. Często są jakieś Hollywood Poker Pro. Czy mi się wydaje, to jest jeden z tych słynnych. No dobra, może kiedy indziej.
A tu patrz intro.
No właśnie, zaczyna się intro. Rick kończy jedynkę. Skończył jedynkę. Na nieskończonych życiach zapewne. Skończył jedynkę. Do Londynu przybywa, a tam UFO. A tam UFO! Coś niewiarygodnego. Rick Dangerous zmienia się w Ricka z jedynki, z takiego Indiana Jonesa zmienia się w bohatera kosmosu we Flasha Gordona i rusza na pomoc. Pierwszy poziom. Pierwszy poziom, tak jak jedynka zaczyna się od ucieczki przed kulą, a zaczyna się od ucieczki przed laserami. Wystarczy iść w lewo. I w prawo, przepraszam. Okej. Widzimy wroga. Przygotujemy się do strzału. Strzał. Załatwiliśmy go. Okej. Jeśli dobrze pamiętam, za tym blokiem coś jest. Spróbuję coś zrobić. Tak jak Rick w jedynce mógł zostawiać dynamit, to może też robić coś takiego. Good. Jak się widzieliście kiedyś mało znany film Terminator, to te granaty właśnie tam wystąpiły. To są jakieś bonusy. Tu można sobie zebrać dodatkowe życia. Ten poziom zauważyłem to za drugim, trzecim przejściem. Nie wiem, czy tam coś jest, już nic nie ma. Dobrze, wróćmy do prawdziwej gry. Okej, za chwilkę zapewne zginę. Strzałeczka z lewej pokazuje mi guzik. Później już takich hintów raczej nie będzie. Dobrze, idźmy na guzik. Włączyliśmy teraz z prawej. Ten gość zginie.
To jest bardzo przyjemna, ona wyszła na praktycznie wszystkie platformy sprzętowe, to było na C64, to było na Atari pewnie też, no, na Amigę nie wiem nawet nie, czy na Spectrum. Wyszło na Amigę i później też na PC-ty. Co, może wcisnąć guzik? Nie wiem, czy mnie to nie zabije. No dokładnie, zmyłka. Za trzecim razem strzałeczka już nie pokazywała właściwego guzika. Aj. Okay. No jest troszkę chodzenia w kółko w tej grze.
Dobra, Michał, nie baw się, pokaż książkę.
No dobra, wejdę może na beczki i pokażę książkę. Tu powinien być w miarę bezpiecznie, zawsze do książki. Rick Dangerous 2. Opis gry. Polega na bardzo fajnym zresztą, bardzo fajnie zresztą opisanej fabule. Mamy kolejne poziomy. A to jest najfajniejsze. Każdy poziom ma swoją mapę, która jest zrobiona na takiej rozkładówce. Tego to poziom gry. I opis bardzo, bardzo, mówię w cudzysłowie, detaliczny. Wszystkich tych myków, wszystkich tych laserów i mylnych guzików, które możemy tu spotkać. Poziomów jest sporo, chyba 5 w sumie. Opracował Zypher w roku 92. Także tak wygląda opis gry. Była jeszcze wersja biedna tych opisów, który wychodził do gier kasetowych, była kaseta zapakowana z takim obrzydliwie skserowanym, czy jakimś tam risografem zrobionym karteczką, która była przypisana na maszynie tym czymś, z kiepsko przerysowaną odręcznie mapką do tego, kompletnie nieczytelne, ale mimo wszystko i kompletnie niepomocne. Te książeczki są dla ludzi bogatych i ludzi dużych miast, gdzie można to kupić. Dobra. Nie wiem, czy będziemy jeszcze grać chwilkę. Spróbuję wcisnąć właściwy przycisk może.
A, nie zabiło cię.
Nie tym razem.
No i teraz musisz być sprytny i szybki.
Wspomniałem klawisze. Tak się ginie. Niestety. No cóż, no trudno. To chwilę potrwa. Nie wiem, czy jest sens w ogóle to pokazywać.
No to.
To jest fajne, zapraszamy do nas na konwencie na pewno. Będzie wielu chętnych do zagrania. To chyba wpadnę na to na dół. <laughs> No, mogę pozwolić. Tu też na przykład jakbym nie wiedział, że ten laser będzie strzelał, to bym zginął w tej chwili. Pamiętałem to chyba jakoś podprogowo z dzieciństwa.
Dobrze, starczy tego grania.